Erik Janża po remisie ze Stalą Mielec 1-1. Erik, nie mogę zacząć od innego pytania, jak co stało się w 93 minucie tego meczu?
No nic, no. Problem mamy z tymi wysokimi piłkami, bo nie mamy wzrostu, także. Ale wydaje mi się, że już wcześniej był trochę problem ostatnie 15 minut, bo cofnęliśmy się za nisko, puściliśmy, że stał gra, kombinuje. Nie mieli sytuacji bramkowych, ale grali i zawsze jest ciężko, jak stoisz na swoich 20 metrów, biegasz lewo, prawo, zawsze jakaś dziura się znajdzie. No i niestety skończyło się tak, jak się skończyło, ale muszę powiedzieć, że jestem dzisiaj dumny z drużyny naprawdę, bo po porażce 5-0 dzisiaj Górnik znowu pokazał, że to bardzo dobry zespół, który potrafi grać kombinacyjnie, który potrafi stwarzać sobie sytuację. Dzisiaj wpadła tylko jedna, ale było tam parę sytuacji, żeby szli na 2-0 i to by było po meczu, ale taki jest sport. Dla nas jeszcze nie jest koniec sezonu, już w piątek ostatni mecz u siebie. Zrobimy wszystko, żeby te fantastyczne kibice były zadowolone i dumne z nas i jadymy dalej.
A co piłkarza boli bardziej? Taka porażka jak w Krakowie, czy ten dzisiejszy remis?
Na pewno ten remis, bo tak jak powiedziałem, bo dzisiaj no, z boiska czułeś, że jesteś lepszy, że gra ci się układa, że jest płynność tej gry, że jest kombinatoryka, że są sytuacje, tylko zabrakło trochę szczęścia też. No, w końcu bramkarz stały obronił ten strzał Muszolika jeszcze. No, także, ale boli, no bardzo boli ten remis, ale tak jak powiedziałem, głowa do góry, regeneracja i już w piątek jazda.
Dzięki bardzo.